Heja kochani, zgadnijcie, czego dzisiaj będziemy robić unboxing. Bo jak przystało na prawdziwą influencerkę, trzeba zrobić unboxing tego. A, trzeba wyjąć tego. Nie żadne Lafufu, tylko Labubu oryginalne za 3 zł z Temu. Przyszło mi trochę takie pogniecione, ale jest super. I tu mamy takie do wyboru. Jest tak. Banana, strawberry, apple, coco, kiwi, blueberry i secret. Ja bym najbardziej chciała strawberry i secret. Secret, please. No dobra. O, unboxing, ja się bardzo jaram. Jara mnie to. O, o. Unboxing. Mamy, dobra. Tak się prezentuje. <clears throat> A to w drugą stronę. Mamy. Ale się jaram. Ciekawe, wy pierwsi ogólnie zobaczycie. Którą to stronę trzeba otworzyć? Dobra, to. Proszę, wy pierwsi, ja zamykam oczy. Wy pierwsi zobaczycie. <coughs> Niebieski mamy. Mamy niebieskiego. On się nazywa... A, to tutaj. A on się nazywa Blueberry. A, oh my god, jaki słodki. A tak na serio, jeżeli chcecie prawdziwy unboxing Labubu, to niech pod tym shortsem będzie chociaż 15 lajków, proszę. To zrobimy unboxing prawdziwego Labubu. Może z Temu, może z Ali, ale Lafufu czy tam Labubu, a nie jakiegoś Stitcha. Pa!